Siemanko, z tej strony Świat i...
Blue.
I...
Green.
I witamy was w nowym grze, znaczy w Robloxie. Grze zwanej też jako Escape Miss Ani-tron. To ja...
Dziwna nazwa.
Dziwna nazwa. I tutaj musimy uciekać przed robotem. Przed robotem, po prostu robotem. Nie. Nie.
Nauczycielem. Tak o.
Wygląda jak animatronik, ale dziwnie jest.
Mhm. No, z... wygląda fajnie ta gra.
To jest nasz drugi odcinek, w którym...
Witajcie się z wami. Z widownią.
No, właśnie
Teraz zaczynamy. Zaczynamy z nauczycielką. Będzie nas...
my tylko patrzymy. I jesteśmy gośćmi takimi honorowymi.
Ona będzie... No.
A Miś Fred gra.
Dobra. Włączamy pożar alarmowy.
Bo jeszcze nie umie grać.
Ją zepsujemy. I wywiewamy.
Jest taka inna gra też, y, też z nauczycielem, że po prostu się trzeba, no z jakąś lalą.
I z jakąś ladą
Tam jeszcze będzie coś, ale zobaczycie to.
w drugim odcinku.
Nie w drugim odcinku, tylko w tym odcinku!
O, o.
O matko, ale miał szczęście, Miś Fred.
No. A tu mam iść.
Ty jesteś skillowcem, naprawdę.
No i do wentylacji.
I
Szybko skakuj. O.
to była krótka ucieczka.
Pierwsza minigra. No to pierwsza minigra.
Mhm. I skaczemy! Skaczemy!
Tu jest dopiero parkour.
Uj. Hop.
No.
I hop.
I unikać.
Dzielnie króliczek.
I lasery.
Najgorzej. Najgorzej.
Niechcący, to była tylko jedna. Tylko czekać teraz, aż się ten zrespawnuje znowu na checkpoincie, czyli na tych laserach. O. Przepraszam, jeżeli mój Roblox jest wolny, ale po prostu jest wolny.
Mm, nie wiem, czy tak otwierdzić, ale bardzo dobrze grasz na nim, więc...
Jak nie oglądaliście naszej serii z Rainbow Friendsów, to wyślę na was fi film jest opi filmiki są w opisie.
No, i jeszcze... No po prostu jest jedynki, dwójki i my tam nie byliśmy, ale... No dobra, w, w dwójce byliśmy i...
D
I ja tylko byłam w dwójce.
Dopiero w Nasz też.
Green. Green to...
Też.
Był z jakąś... Był z... Ja pamiętam, jak się nazywał ten youtuber. Znaczy youtuberka.
Kurczę, nie z... Nie, nie kliknąłem tego skoku.
Ojej.
To jest jedna z gorszych rzeczy tej gry.
Mm.
No, ale kliknąłem sk-
No, może będzie jeszcze dzisiaj inny, inny filmik, jeden jeszcze. Ale to zależy od misia Freda, bo ja tym nie ustalam.
No.
Jak będę duża, to, to będę youtuberką i będę grała.
I będę z, i stopą. Ze stopą.
Uj!
Jeszcze jak będziecie chcieli, to możemy nagrać.
Z językiem, ze stopą i z nosem. Fajne bardzo, mają czapeczki. Mi się podoba.
No. Oglądaliśmy Admi... Oglądaliśmy... Polecam wam obejrzeć Admirosa, bo on to na... on nagrywał. No, po prostu polecam Admirosa. Albo Admiros Plus, jak już oglądacie Admirosa Plus.
Um, przepraszamy, jak jest głośno koparkę, ale u nas budują drogi, więc,
I nas.
No.
więc trochę to prawda. Takie.
No. I włazimy. Włazimy.
A tu są teraz giniatorki.
I to są łap... A teraz jest wiatr.
Najgorsza rzecz, ja nie umiałem tego przejść. Widzicie? Po jedno dotknięcie i już ten.
Ojej.
I już zaczynasz od checkpointu. Czekać. Nie! To.
Nie.
Idź. Jest! Jest, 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 jest. To teraz tego uniknąć.
Jeszcze raz.
I do wentylacji.
End of the graph.
No. To nas... Ja to grę. Ło. O Jezu.
Ale się, ale się wystraszyłam.
Tu jest lala.
Jak się wystraszyłam.
Do wyjścia, do wyjścia.
Jakaś
Mm, jeszcze tam chyba, bo raz w to grałeś przecież. Znaczy, no, raz i uciekałeś przed nią.
Szybko do kibelka.
I dalej będzie ci goniła.
No i do dziury. No jest.
I już. Nice.
Nie była aż taka wielce trudna. Ściszę sobie. Trochę sobie ściszę, aby nie było tak wielce głośno.
Ech, dzisiaj nie ma prądu, nie ma tego internetu, ale jakoś um, u misia Freda jest.
internetu.
Udało się.
No i dzisiaj postanowił nagrywać z nami, bo my przychodzimy codziennie.
No. Może nie codziennie, ale co jakiś czas.
No, bo raz jedziemy do naszego domu.
Mhm.
Ma... O nie.
I, po, i na końcu nie wiecie, co będzie.
No to najgorsze.
Nie mówcie, nie mówcie.
No nie powiemy. Przecież to jest niespodzianka dla widzów.
No właśnie.
I nikt tego nie wie.
Na stówę będą wiedzieć tylko osoby, które grały już w tą grę.
Mhm. Czyli także my. No znaczy ja nie grałam, ale miś Fred grał, więc... Więc trochę wiem, jak to się gra. Bo oglądaliśmy, jak on gra. A nie w filmiku, tylko to jest pierwszy z tej wersji odcinek. Z tej wersji po prostu ogólnie.
Jeżeli chcecie, żebym nagrywał ten semestr...
Taki jeden z policjantem i taki, taki, taką lalkę też, to właśnie, to właśnie, ym, no wiecie.
O, jest, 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 jest.
Niedługo, może jeszcze dzisiaj nagramy te dwa odcinki.
Może.
Co ty na to?
I wielką stopą i językiem.
Nie. Nie, nie wszystko naraz.
O nie, nie, nie. Może po dwa odcinki codziennie.
Może.
Że jeszcze dzisiaj może nakręcimy taki odcinek, ym, w którym będzie nas gonił policjant.
Może.
Albo jakiś taki dziwny policjant.
Z...
Mikołaj? Jest takie coś?
Może zobaczymy.
Albo klaun.
O matko.
To zależy od, od widzów.
No, to zależy od widzów. Czy chcą, czy tak, czy chcą, czy nie. Ale jak chcecie, to po prostu zostawcie nam subika. Subiki.
I łapkę w górę.
No, to je, to nagramy z tego kolejny odcinek.
Mhm.
Na końcu będzie ktoś, którego nie znacie.
Nie rozpowiadaj.
No może będą, no może znają, kto grał w to. Chodzenie po rurach. Najgorsza rzecz, co mogli zrobić pod, y, na tym odcinku, y, na tym, w tej grze.
Ło.
Ale jeszcze zardzewiało, więc to stara szkoła może. I ta pani może była miła, ale teraz to już zła jest, bo to jest stare i dzieci ją dręczyły strasznie może. Tak jak w mojej szkole koledzy moi.
O, już.
No, miś Fred przeszedł.
Jeszcze idziemy tu.
Roz, rozstrzegaj się.
O, o. Co, z czego się przy...
O, nie będzie.
Teraz najgorsza ucieczka.
B.
To będzie kaczka.
Słyszycie już przecież takie ła, ła, kwa.
Brzmi jak bomba.
Nie jak bomba, tylko ła, ła, jak dinozaur. Nie wiadomo kiedy będzie. Gdzie, w, gdzie będzie. On jeszcze umie wchodzić po lądzie.
No, prosto.
Nie tam. Nie bójcie się, że to tak dzieje się, po prostu to widzicie. Znaczy jeszcze nie, ale widzicie właśnie to to.
O, o.
Trzeba uważać.
No.
Uwaga przed kolcami, mogli tu powiedzieć, kto nie zna tej gry. Szybko!
Ja będą szybciej.
Miś, miś Fred ma re refleks.
O nie, nie, nie.
Matko.
Gdzie? Nie to.
Mało by cię nie przecięło.
Tylko trochę zabolało ci.
E, e, e. Szybko, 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 szybko. Dobra, dobra, okej. No i teraz na walkę z drzwiami. Jak ja nie lubię czasem tych drzwi. Otwierajcie się.
Widzisz?
Laser znowu.
I to kratki. Najgorsze są kratki. Może kiedyś nagramy taki odcinek z takimi przeszkodami, ale taka delikatna gra. To nie jest taka.
Idziemy po schodkach.
Albo opieka, a nie mleka, albo kle, albo klenek.
O, o. Kurczę. Wpadłem w ten, w pułapkę na niedźwiedzie. Zardzewiałem jeszcze. Czy wszystko mają tam zardzewiałe?
No, można... No nie wiem, mówiłam to, stara szkoła.
Ała!
Dlatego takie się dzie- rzeczy dzieją.
Aż taka stara to nie powinna być, że zardzewiało.
No chyba tak, pewnie nikt dawno nie pracował.
Hmm.
Ale co tu robiła kaczka w ogóle w tej szkole? Jak myślisz?
Nie wiem. Może zabawy dzieci na scenie. Kurczę!
Przecież nie dotknąłeś!
To jest trudne. To będzie trudne. To to po prostu przeskakiwać.
Jakbyście chcieli, to zostawcie trochę łapek w górę i trochę subików, żebyś, żebyśmy pokazali wam zdjęcia naszych chomików.
Już mówiłaś.
Macie chomika.
Klasa sztuki. Nie dotknąłem tego!
Powinni zmienić tą grę.
Nie powinni dodać takie lepsze usprawnienia.
No. A nie, że ledwo się dotyka yy, i już padasz.
No.
Już się zamyka i pada.
Pewnie jak piórko na to spadnie, albo jak jakaś trawka, to pewnie
Nie dotknąłem tego!
wiedziałam.
No, sala sztuki.
Ta sala sztuki to jest najgorsza sala.
Przejście.
Zobaczcie.
Unikaj manekinów.
Które się ruszają.
Najprawdopodobniej jak dotknę jednego takiego, to dostanę jumpscare'a.
One robią wygibance jakieś. Zauważysz.
Nie, tam nie było jakieś ciężkie. Wielce nie było ciężkie. Idziemy dalej. No, lasery znowu. Ile tam mają laserów?
Pamiętaj, to opuszczona szkoła.
A skąd wiesz, że masz... Ktoś się tu włamał, to tutaj, tutaj wiele laserów.
Jakieś, jakieś chyba sto las, sto tych. W kradzieży to było dlatego, że chcieli się zabezpieczyć.
Za dużo tych tutaj zabezpieczeń.
A jednak.
Za dużo. Co jest? O, o. Jest. Aha, ci ma nie dotykać okna. Bo inaczej umrę. Trochę sensu ma to.
Szybko, szybko.
Ach, chciałem skoczyć. To już wpadł.
Ale przetrwałeś jakoś.
Dawaj, dawaj, szybciej, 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 szybciej. Jest. Jest.
Ja nie lubię takich gonitw, bo to jest bardzo stresujące i takie boi, takie trochę straszne, ale
Ja... Ja to lubię.
ja nie.
Ty może nie, a ja tak.
No, bo ty, ty jesteś większy ode mnie, więc.
Kafeteria.
No, kafeteria, czyli dla jedzenia.
Co to za dźwięk? A co to jest za maszyna? Śmierci?
Dlaczego on rusza tak dziwnie rękami?
To jest kucharz.
Trochę dawaj. No właśnie to więcej jest.
Ale się stresuję. Teraz już nie... No dobra. Będą jakieś gonitwy. Jeszcze jedna ostateczna gonitwa. Ale to zobaczycie za chwilę.
Tu. Gdzie? A tu, okej, spoko. Pływamy, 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 pływamy.
Spokojnie, miś Fred ma wszystko pod kontrolą, więc jest dobrze.
Szybko, szybka będzie ta gra. Nie jest jakaś wielce długa.
Mhm.
Tak jak ta z Slapim. Taka podróbka Slapiego. Taki jakiś dziwny typ uśmiechający się cały czas.
Jak chcecie zobaczyć inne odcinki, to wiecie, co robić.
Mhm. Już wiedzą. A tu jest basen.
Dlaczego to ja muszę powtarzać?
Nie wiem właśnie, nie wiem.
Wszyscy nie wiedzą tego. To ja też muszę po coś pójść.
No, idziemy test. Kupię drzwi. Otwierajcie się. No. Pobiegnij do autobusu.
Z tym autobusem coś jest podejrzanego, prawda?
O, o, powróciła. Kaczka też powróciła.
To ten kucharz powód.
Nie słychać kucharza? O, słychać.
Ej, pobiegłem do autobusu.
Eee, to jest podejrzana gra. Bardzo podejrzana.
I trochę niefajna.
Fajna przecież.
Czasem.
Dobra, ten Slappy był Slappy był fajny.
I trochę trudna.
Tylko to, tylko jedna taka scena mnie wnerwiała, więc e, chciałem nagrywać tą część. Uwaga, kaczka! Ło, blisko było.
Kaczku mel. Kaczko. No.
Jakie oni mieli pomysły? A, ty, a ty kucharz, nie ma takiego czegoś. Nie ma takich gierek.
Już, szybko pobiegł. A luzerzy.
Oni nie chcą.
Hasta la vista! Haha.
Stolarista. Oni chcą na głupie rowery. Daje.
Uciekłem od nich, udało się. Przeszliśmy grę na sto procent.
Jupi! Jak chcecie zobaczyć inne odcinki, to wiecie, co macie robić. Pa!
Nie, to jeszcze nie koniec.
Co?
Tylko chcę... Musimy dojechać do jednego miejsca swoim pięknym autobusikiem.
A, to nie jest twój autobusik, to jest gry autobusik. I nie jest wcale piękny. Jakby coś nie według twojego to jest piękny. I nie jest dla mnie piękny.
No. No i wysiadamy. I przeszliśmy grę.
Na full.
Jupi!
Jeszcze
To prawda.
Tutaj mamy youtuberów, którzy przeszli.
jest drugi odcinek.
I my jesteśmy na placu zabaw.
Jupi!
Drugi odcinek będzie.
No to żegnamy się z wami. Widzimy się w następnym odcinku.
Pa!
Adios!
Pa, pa!
Widzimy się!